Witam serdecznie, moi drodzy. Oni już wiedzą, że my wiemy. Oni już wiedzą, że wszystkie informacje, których potrzebujemy, mamy podane na tacy. I teraz tylko od nas zależy, moi drodzy, jak to wykorzystamy, w jaki sposób się zjednoczymy, w jaki sposób zaczniemy działać, zaczniemy się zmieniać od środka, tak? Bo każda zmiana, którą zaczynamy, dzieje się w nas samych, w naszych sercach, w naszym wnętrzu, więc jeżeli chcemy jakiejś zmiany zobaczyć na zewnątrz, zmieniamy się od środka, moi drodzy. I jeżeli my w środku będziemy coraz to lepsi, coraz to będziemy więcej widzieć, będziemy patrzyli z coraz to szerszej perspektywy, to nigdy, jako, nie wiem, tutaj istoty zamieszkujące tą planetę, nie dopuścilibyśmy do czegoś takiego, że mamy jak mamy, ale poniekąd, no, pozwoliliśmy na to, tak? Pozwoliliśmy na to, uśpiliśmy się troszkę i dlatego mamy to, co mamy. Moi drodzy, zobaczcie, co się dzieje na różnych rodzaju, nie wiem, konferencjach, na różnego rodzaju mediach społecznościowych, polityków, na różnego, nie wiem, portalach, profilach właśnie no, mediów społecznościowych, telewizji i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak bardzo ludzie, zwykli ludzie, zwykli, normalni ludzie, tacy jak ty, tacy jak ja, wypowiadają swoje komentarze. Nie, często bardzo są one takie, jakby to powiedzieć, no już obraźliwe i tak dalej, ale zobaczcie, jaki to jest poziom oburzenia ludzi, jaki jest poziom niechęci, jak wiele ludzi przede wszystkim ma już tego całego cyrku dość. I to nie jest, mówię, że jedna grupa tam jakaś, nie wiem, 16 lat, 18 lat, ale różni ludzie, tak samo jak tutaj na profilu się spotykamy u mnie, różni ludzie od, mówię, 18 do 65 lat i starsi, wszyscy ludzie gdzieś tam w miarę spójnie, w jedności komentują, wymieniają się poglądami. To jest właśnie dla mnie to jest bardzo, bardzo się z tego cieszę, bardzo dla mnie piękne i fajne, budujące, bo stworzyliśmy to razem, tak? Sam bym nic nie zrobił, ale dzięki wam, no, udało nam się stworzyć coś takiego. I zobaczcie, no moi drodzy, jeżeli to nie daje do myślenia, że pod każdym postem, nie wiem, jakiegoś lekarza, telewizji albo jakiejś innej postaci z, mówię, no mainstreamu, czy jakiś, załóżmy, celebryta, czy jakiś polityk, czy jakiś lekarz, to jest wszystko jedna klika, tak samo jak w Stanach jest Hollywood i cała ta zgraja i tak dalej, tak samo u nas, tak? To zobaczcie, jak już ktoś coś pisze, jakiś komentarz, ojejku, jaki jestem chory, jak już ludzie, no, mają informacje, mają wiedzę, wielu to przeżyło, bo mówię, zwykła grypa, katarek i tak dalej, no to każdy może to mieć i każdy może się z tym w swoim życiu spotkać, tak? Tylko zobaczcie, jak jest eskalowane teraz granie na liczbach, na emocjach zwykłych ludzi, moi drodzy, tak? Więc każdy może swoje wnioski już teraz wyciągać sam, bez niczyjej pomocy, dzięki czemu możemy iść dalej. Mówię, praca zaczyna się od nas samych. Najtrudniej jest, moi drodzy, jakby to powiedzieć, przyznać się przed samym sobą, że daliśmy się oszukać, daliśmy się wciągnąć w jakiś dziwny wir wydarzeń, który nic nie ma wspólnego ani z rzeczywistością, ani z naszym życiem, tak? Tak jak mówię jeszcze na innych filmach, każdy jest na innym poziomie świadomości, każdy ma inną perspektywę na te wydarzenia, które się dzieją obecnie i każdy gdzieś to na swoim poziomie przepracowywuje, każdy gdzieś się odblokowywuje, mówię, różnego rodzaju Wiecie, no wibracje, bodźce do nas docierają, płaczemy, jesteśmy rozkojarzeni, tak, ten rezonans Schumanna też tam wariuje, więc moi drodzy, to wszystko nam się skleja w jedną całość, tak? Możemy sami poszukać wielu informacji i sami możemy podejmować decyzje, tak? Więc idziemy dalej, zobaczcie Teksas, tak? W Teksasie już tam chyba od 10 marca te wszystkie obostrzenia, te wszystkie dziwne restrykcje zostały zdjęte i tam już jest wszystko na wygaszeniu. Zobaczcie, kraje takie jak, nie wiem, tam Rosja bodajże i te kraje, które nie wprowadziły w ogóle żadnych ograniczeń, żyją cały czas normalnie. To jak to jest wytłumaczone, że ich nie dotyka nic, więc każdy zdrowo myślący już widzi, że ten świat, mamy coś takiego, że albo niektórzy już wierzą bardzo w ten korporacyjny system, który jest opłacany, wiadomo, przez mamonę, przez duże koncerny farmaceutyczne i różne inne kliki właśnie tego świata, który chciałby wszystkim rządzić, tych korporacji, które chciałyby mieć wszystko w jednym miejscu ustawione, posegregowane, no ale my już wiemy, że ten plan się nie uda, ponieważ my już wiemy, tak? Jeżeli my już wiemy, jesteśmy świadomi, zupełnie inaczej się do tego odnosimy, zupełnie inaczej działamy, już nie, jakby to powiedzieć, nie wdajemy się w te takie, wiecie, niskowibracyjne jakieś tam potyczki z mieczykiem i szabelką i tak dalej, bo wiemy, że to już nie ma sensu i to jest tylko bazowanie na niskowibracyjnych emocjach, energiach, tak jak mówię, strach, walka i tak dalej, no to to jest takie, no, wiemy, do czego to prowadzi i, moi drodzy, wiemy, jak to się kończy, tak? Dalej, 97, moi drodzy, przegranych spraw przez Sanepid, tak? 97% przegranych spraw, wszystkich tych różnych kar, które nakładali, wszystkich różnych obostrzeń, przegrali. Tak samo policja tutaj dalej straszą, że niby, wiecie, wszystko, niby już poprawili tą tam ustawę, czy to rozporządzenie, ale to dalej jest dziurawe. Mówię, na tej kancelarii Lega Artis można sobie na bieżąco czytać, oni się fajnie odwołują do właśnie wyników prawnych. I moi drodzy, jeszcze dalej chciałem powiedzieć, teraz przytoczę wam dwa takie filmiki wkleję. Jeden to będzie, jak gdzieś tam bodajże na Ukrainie już przyleciał samolot i jak ludzie poradzili sobie z restrykcjami, obostrzeniami, które tam jacyś pracownicy lotniska chcieli wprowadzać, czy to byli jacyś, wiecie, podstawieni ci w tych kombinezonkach, co jeżdżą, wiecie, karetkami na sygnale i tak dalej. Raz, dwa, trzy zostali wyjaśnieni. To wam jedną rzecz pokażę i drugą rzecz wam pokażę, taką też ciekawostkę, no bo już doskonale wiemy, fajny jest kanał ten NKW24 bodajże, tam pan pokazuje fakty też, fakty, informacje, do których dotarł, mianowicie odnośnie ludzi, którzy właśnie no, gdzieś tam rządzą, gdzieś tam w świecie mainstreamu, moi drodzy, są rozpoznawalni, czyli mówię prezydenci, pan Bill oraz wiele innych postaci, jak pan na przykład właściciel Facebooka Zuckerberg, gdzie sami siebie wkopują, że nie wiem, na przykład no pan Zuckerberg, zobaczcie zresztą sami, pan Zuckerberg powiedział, że on kiedyś też był człowiekiem i za chwilę, co jeszcze bardziej śmieszniejsze, zaczął się z tego tłumaczyć, tak? A więc moi drodzy, zobaczcie sobie to i zrobię jeszcze jakieś krótkie podsumowanie.
Jest nagranie jedno, które mówiłem, Mądra Sowa. Jesteśmy na kanale Mądrej Sowy i tu taki fajny moment pan złapał, w którym pan twórca Facebooka mówi, że kiedy był człowiekiem, też go tam interesowało, coś rozmawiane było o jakiejś sytuacji i na jednym z wykładów, w którym uczestniczył, było, sam się wkopał, tak? I zaczął się później jeszcze tłumaczyć z tego, że kiedy był człowiekiem, to się działo tak, a teraz już nie jest człowiekiem, no to już nie czuje tego i tak dalej, i tak dalej.
Że był kiedyś człowiekiem.
But it is going to bother you because you're human, and
Tak? Powiedział do niej, że jesteś człowiekiem.
I was human. I am human still.
Kiedy ja byłem człowiekiem, styl, tak? Że jeszcze jest człowiekiem.
Oczywiście, że może się wymsknąć, ale dziwne jest to, że stara się wyjaśnić, że jest tylko człowiekiem.
But I was just referring to myself in the past.
Właśnie, tutaj.
Not that I was not human.
Fakt,
Wiecie, no widzicie od razu bordowy i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczcie, no i tak samo to się ma do Billa i tak dalej, i tak dalej, do tych prezydentów. Zobaczcie, jak oni się zmienili, ten Biden i tak dalej. No sami to ocencie, no fajnie to na tym kanale NKW 24 bodajże tam pokazuje gościu te wszystkie różne koneksje, ale to no nie jest aż tak istotne, to jest ciężkie do zaakceptowania, dlatego mówię, ta prawda jest na wyciągnięcie ręki, no ale w niektóre rzeczy naprawdę jest bardzo ciężko uwierzyć, moi drodzy, tak? I jeszcze mam drugi kawałek, który wam chciałem pokazać.
że
Jeszcze lotnisko w Kijowie, zobaczcie, ludzie już też mają dość, zobaczcie, tu ich nie chcieli gdzieś wypuszczać, wyciszę dźwięk, nie chcieli ich wypuszczać, gdzieś tam widzicie, ludzie przylecieli i tam ci w tych śmiesznych mundurkach gdzieś tam ich trzymają, nie mogą wejść. No i zobaczcie, no ludzie dość, po prostu wypchnęli ich, wyjazd, każdy ma tego cyrku dość, wszyscy weszli, ci ich wpychają do środka. Tutaj widać na szczęście pan tutaj go przytrzymuje, żeby się odczepili, żeby dał ludziom wyjść. No i widzicie, uspokoili się ci w przebrankach i tak samo i widzicie, co się dzieje, wszyscy elegancko wyszli, widzicie, co się dzieje tak samo, że zobaczcie ten fakt, że mówili nam, siedźcie w domu, nie wchodźmy do szpitali, bo nie chcielibyście być w szpitalu, nie chcielibyście pracować w szpitalu, ludzie umierają i tak dalej, i tak dalej, tak? Wszedł jeden gościu i słuchajcie, no tamten jeden pan, który, pan suweren oczywiście, pozdrawiam serdecznie, tam na szczęście udało się wszystko, udało się jakieś pieniążki tam zebrać na te różne sprawy. Moim zdaniem troszkę za bardzo, wiecie, emocjonalnie, może tam niepotrzebnie tam wyzywał trochę na nich, ale gościu wszedł, pokazał, zrobił dobrą robotę, pokazał po prostu, że te szpitale są puste i to samo działo się wcześniej, na przykład, nie wiem, w Brazylii i tak dalej, te filmy były usuwane, że do tych szpitali tymczasowych ludzie po prostu wchodzili i pokazywali, że wszystko jest puste, nic tam nie ma. Później inne panie też weszły już lepiej w maskach, tam w sensie, no nie lepiej, że w maskach, ale nie narażały się na kłócenie właśnie z tym dziwnym personelem tam i pokazały też, że nic nie ma. Ja sam widziałem 3-4 filmiki, na których widać, że w tych szpitalach nikogo nie ma i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także doskonale wiemy, no Jak to działa, tak? Straszą w telewizji, że szpitale pełne, ludzie się boją, boją się w ogóle iść gdziekolwiek, a wszystko jest puste, tak? Tak samo widzicie, no siedzą, pani tam była na oddziale covidowym, jak tamten pan właśnie, pan suweren wszedł, moi drodzy, i pokazał, że pani na oddziale covidowym była bez niczego, siedzieli, słuchajcie, w tym pokoiku, w tej kanciapie dla lekarzy, normalnie gadka i tak dalej, nic się nie dzieje, a w mediach widzicie, co jest pokazywane zupełnie co innego i tak samo mówię, jak sobie posprawdzacie, to w różnych tych szpitalach tymczasowych ludzie wchodzili, sprawdzali i wszędzie było to samo, pusto. Tak samo mówię, w marcu, tam jak byłem jeszcze w Anglii rok temu, tak samo gościu w Birmingham wszedł, pusty, pusty szpital, moi drodzy, więc otwieramy oczy, patrzymy, wspieramy się, jednoczymy się i stopniowo, krok po kroku odzyskujemy wolność.
Okej, zobaczyliście sobie te dwa krótkie filmiki z krótkim komentarzem moim oczywiście, więc sami widzicie, no, że ludzie już też mają dość na różnych frontach, mówię, takich sytuacji gdzieś tak, ludzie już mają dość, no na całym świecie codziennie można znaleźć setki, tylko że no mówię, w telewizji tego nie pokazują, przeważnie są to jakieś materiały nagrywane poprzez no, zwykłych ludzi, tak, zwykłych ludzi takich jak ty, ja, i wrzucane są do sieci, ale nieraz bardzo szybko oczywiście z niej też znikają, więc takich sytuacji jest mnóstwo. Hiszpania, Anglia, tam cały czas też się coś dzieje. Mówię Stany, ten Teksas bardzo fajnym przykładem, że zobaczcie wszystkie spadki, mówię, śmiertelności i tak dalej, wszystko wskaźniki w dół, tak? Dalej szczepionki, jeszcze powiem podsumowanie. Ten doktor taki Gert van den Bosch, nie wiem jak to się pisze, czyta, ale jest to gościu, który był za szczepionkami i tak dalej, gdzie nagle odzywa się, pisze listy do WHO i tak dalej, że słuchajcie, no to nie ma sensu, że no to jest eksperyment i to już przejawia się w różnego rodzaju właśnie, tłumaczą to różnego rodzaju lekarze nie mainstreamowi, którzy nie wzięli kapuchy od koncernu, żeby dalej iść zaparte, że wszystko jest ok. No mówię, eksperyment, dla mnie jest to eksperyment na ludziach i to jest, ludzie później chodzą tak jak były, mówię, było w Indiach, było w Afryce, że przyjeżdżali wysłannicy pana Gatesa i tak dalej i szczepili ludzi na chorobę, na którą gdzieś tam był jakiś niski procent umieralności. Oni przyjeżdżali ze szczepionkami, ludzie na początku witali ich z otwartymi ramionami, no bo myśleli, że słuchajcie, no przyjechali pomóc, tak? Ja też tak kiedyś myślałem, że no telewizja nie kłamie i wszyscy są, wiecie, super fajnie nastawieni, przyjaźnie, no i ciężko też, mówię, to zderzenie z prawdą dla każdego jest na innym poziomie i każdy do tych informacji gdzieś tam dociera sam, no ale najtrudniej jest przyznać się przed sobą, że okej, zostałem oszukany. Wracamy. I Afryka, i Indie, moi drodzy, tam przyjeżdżali wysłannicy Billa z fundacji i tak dalej i, moi drodzy, byli, moi drodzy, wyganiani, tak, ponieważ ludzie, lekarze, doktorzy stamtąd miejscowi, jest mnóstwo, mówię, prac, mnóstwo też jest dokumentów do poczytania, mówię, wystarczy poszukać, gdzie raporty mówią, że po szczepionkach dopiero śmiertelność, słuchajcie, pyk, pod sufit wskaźniki tam wystrzeliwały i było to przez to, ponieważ wprowadzili ludziom chorobę i później statystyki, o widzicie, umarli na to, bójta się teraz, tylko że mówię, wybuchy zgonów są po szczepionkach, jeżeli sobie to prześledzicie. I tak samo zobaczcie teraz tutaj u nas co się dzieje, też mówię,
To są fakty, że nie wyselekcjonowano wirusa i autorytety lekarskie mówią, że nie można zrobić szczepionki bez wyodrębnienia, wyselekcjonowania pojedynczego wirusa, tak? Plus, mówię, fakty z książek i tak dalej, że koronawirusy są, były od zawsze i nie jest to żadna nowość i teraz są drukowane statystyki, tak? Więc widzicie, moi drodzy, jak to wszystko się rozgrywa, do czego to wszystko zmierza i każdy stoi przed świadomym wyborem, no bo nikt na siłę ci nie zagrozi, że masz robić tak, tak, tak i tak. Oni już po prostu wiedzą, że my to wszystko wiemy. Mówię, tak jak te wyroki z Austrii. Wyroki z Austrii mówią, że cały ten cyrk był bezprawny i odbiega to od rzeczywistości, która jest kreowana przez, mówię, korporacyjne rządy i korporacyjną telewizję. Więc, moi drodzy, szukamy odpowiedzi, szukamy odpowiedzi. Jeżeli ktoś chce, to szuka odpowiedzi w sobie, szuka informacji, które z nim rezonują, tak? Jeżeli no coś wzbudza w tobie strach, jakaś osoba, jakaś sytuacja, jakieś miejsce, no to widocznie z tobą nie rezonuje. Coś ci ciało pokazuje, twoje wewnętrzne ja, twoja dusza załóżmy, że no coś jest nie tak, poszukaj innego rozwiązania, albo sprawdź to z innej strony, albo no po prostu z tą osobą, z tą sytuacją, z tym zdarzeniem czuję się źle. Więc pracujemy nad sobą, moi drodzy. Te wszystkie informacje wychodzą po to, żebyśmy mogli właśnie określić się, wybrać, co chcemy robić, dokąd chcemy zmierzać, jaki świat chcemy zostawić w przyszłości, jak chcemy po prostu żyć w tu i teraz. Czy tak jak korporacje nam podpowiadają, czy chcemy kreować swój świat, tak? Moi drodzy, wszystko. Pamiętajcie, że prawo kreacji, moc, światło są w nas, uniwersalna miłość, tym się kierujmy. Nasze serce jest najlepszym drogowskazem, nasze serce jest, moi drodzy, najlepszym takim kompasem i jeżeli będziemy na tym bazować, mówię, przepracujemy swoją przeszłość, odrzucimy te wszystkie negatywne schematy, będziemy coraz to bardziej z tej iluzji wychodzić i będziemy mogli sobie iść dalej. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, w tym rodzinnym czasie. Łączmy się w jedności i, moi drodzy, do przodu. Pozdrawiam.